Hej, cześć, witajcie, z tej strony Patrykplayer, witam was w kolejnym odcinku z serii Roblox. A w tym odcinku wiem, że o bardzo późnej porze, ja to ogólnie nagrywam o 22, ponieważ byłem na urodzinach, ale to już nieważne. A ze mną jest mój brat
I co?
Mixo. No dobra, coś cię zacina? Tyle powiem. Ogólnie... O, już jest dobrze.
To nie wiem.
Jak widzicie, to jest nowa postać w Bedwarsach.
Nie pokazuj czatu. Nie pokazuj czatu. Zawsze miej wyłączony na tym.
Dobra, dobra. To tak, tutaj właśnie mamy taki, no takiego Reapera.
Zaprosił.
On wysysa duszę, jak kogoś zabije chyba.
Mogę pokazać, jakie są teraz postacie? Za darmo.
No.
Do jutra. Jest dzisiaj Melody. Czyli ta.
Melody i Builder.
Gitarą. Ona leczy, a Buildera chyba każdy zna.
Pokażemy wam w grze. A więc my już zaczniemy.
Ale gorzej że z Builderem, bo nie ma.
Zaczniemy i mam nadzieję, że przeżyjemy. Będzie normalna gierka, ponieważ
A jak próbowaliśmy zacząć, to wtedy od razu nas zabili.
no nie mamy szczerze czasu, by zbytnio nagrywać, bo jest po prostu późno. A jesteśmy zmęczeni, ale
Jutro do pracy.
do jakiej pracy?
Cicho.
No jak widzicie, pustynna mapa, ja jej zbytnio nie lubię.
Nie, nie, nie. Czemu ona jest czarna?
Nie wiem. No ale dobra, my jesteśmy czerwoni, a więc będziemy się bić z niebieskimi.
Nie no, akurat ta jest spoko, ale nie tamta. Mamy... Tak. Ale my mamy przewagę, bo to jesteśmy po lepszej stronie, więc...
Zabudujesz łóżko?
Tak.
Dobra. No, postaramy się grać dosyć agresywnie.
Mam pytanie takie w ogóle.
Mam przynajmniej taką nadzieję. Zobaczymy. Nie będziemy zbyt długo tego w ogóle robić. No.
No po prostu spróbujemy to zespeedrunować to.
No.
Jak chcecie odcinki z Minecrafta, to piszcie.
Z Minecrafta.
Z Minecrafta, jeśli gramy.
No jeśli chcecie, no to mogę coś niby nagrać. Ale ja tyle powiem, że mam Minecrafta, ale w niego w sumie nie grałem.
Grałeś.
Nigdy. Znaczy no grałem chwilę, ale nie tak bardzo i grając myślę, że jestem dosyć dobry.
Nie za dużo. Nie grałam.
Może nie najlepszy, ale dosyć dobry.
A ja chyba jestem dobry w speedrunach ostatnio.
Kupisz może zaraz ten, tą gitarę?
Tak. A nie, bo jestem builderem.
Okej. A, ty jesteś builderem. No dobra.
Tak, jestem builderem, tak.
Idzie.
Mam hammer.
Szybko pomóż, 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 bo mam 3 diaksy.
Kupuję miecz, kupuję miecz, kupuję
Może właśnie spróbuję zrobić ten live'a z Pixarka.
Zostaw, zostaw to łóżko.
Za niedługo.
Uważaj, bo mogą mieć łuk, ale...
Atakuj! Zabrał nam diaksa. Leży. Dobra, idę kupić generator. No jak widzicie, już nam próbowali zniszczyć łóżko.
Tak, ich walę, ich walę, ich.
Dobra, ja kupuję generator.
Pomoc, zginąłem, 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 zginąłem.
Dobra. Teraz jest tak. To ja kupię tą gitarę, pokażę wam przy okazji, co to robi.
No, ja mówiłem już, ale to leczy nas.
Gracie i wtedy leczycie przyjaciół. Nie leczycie siebie, od razu powiem.
Żeby ktoś się nie zastanawiał, czy to jest przydatne na solo, to nie bierzcie tego, jeśli gracie solo.
Nie, na solo tego nie bierzcie. Chyba że chcecie sobie pograć i nie ma, nie wiem, innej postaci jakiejś.
Melody. No i tylko jest ten Barbarian, to jest słabe.
Na przykład. No, myślę, że w kolejnym tygodniu może być ta Lasso czy Elder Tree?
Lassie. Nie, Lassie będzie w następnym, teraz będzie Leather Tree.
Możliwe.
Dobra, idziemy.
No, chyba trzeba ich zaatakować. Ja kupię TNT.
O kurde, ale głupek.
Musisz ich pokonać, wiesz o tym, albo zająć.
Nie, od razu zginąłem. Od razu zginąłem, tylko mogę powiedzieć, bo mnie od razu zabili.
Dobra, wracam, poczekaj. No jak widzicie, no to nie jest zbytnio emocjonujące.
Ja już się nasypowałem.
My na pewno teraz spróbujemy ich zaatakować. Pomożesz?
Czekaj tylko.
Zdążysz?
No już idę.
Mają ten coraz lepsze łóżko.
Ja mam TNT.
A, ja też.
Będzie łatwo. Mógłbyś zbudować tak, żebym ja też mógł?
Niech spada. Postawiłem TNT jak coś. No trochę...
Rozwalam! Rozwalone! Dobrze, chociaż rozwaliliśmy.
Dobra. No to co, widzowie?
Dobrze, zginąłem.
Chyba wygraliśmy ogólnie z nimi. Trzeba ich tylko teraz dojechać, zniszczyć.
No.
No i tyle by było z nich. A więc no co, no my chyba nie będziemy przedłużać, bo raczej wygramy.
No my tylko rozwalimy ich i już robimy chyba.
No zniszczymy ich. A więc no co, to widzimy się, jak zaczniemy pewnie bić, czy coś.
Jak ich rozwalimy, to wtedy róbcie tak.
A nie, raczej, no wiecie, że ich rozwalimy.
A i osoba spadła. Dobra, już rozwaliliśmy ich.
A więc, dobra.
Czekaj.
Dobra widzowie, ja do was wracam, pomarańczowy nas atakuje. Oj, coś mi się stało.
TNT na 99%. Zakładam jest szybko,
Oj, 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 wracam. Bigo, łóżko.
że zabrał nam chyba diamenta.
Szybko. Szybko, szybko.
Buduj, buduj. Prawie tak.
No jak widzicie, mocny atak.
Ej, no serio, jeśli widzowie to będzie perfekt.
Musimy ich zaatakować za to.
Chciałbym powiedzieć, że pomarańczowi są ostatnim teamem, którego mamy na sobie, wiesz?
A.
A pomarańczowi są tak daleko.
No jak widzicie, ja tak obudowywuję łóżko, a po prostu potem sobie to powiększam.
Więc polecam robić tą taktykę, co Patryk, player.
No.
Player.
Jak jest takie łóżko, przynajmniej no moim zdaniem to się sprawdza.
Czy powinienem mówić player?
Moim zdaniem to się sprawdza. No i właśnie ja tak obudowywuję.
Halo?
Co?
Powinienem mówić player? Patryk player?
A po co masz do mnie tak mówić?
Powinienem mówić po prostu. No nie wiem, mogę mówić bracie czy coś.
No nie wiem, możesz mówić po prostu po imieniu, no. Chyba każdy...
Wiesz co, bo ja atakuję ich, wiesz? Ech, idę za.
No i dobra. Możliwe, że za jakiś tam czas, no nie mówię, że w najbliższym czasie.
Jeśli to się zaraz skończy, to może jeszcze tak szybciej 1v1 od razu.
No, za jakiś czas może się ten...
Z łóżka. Co wy na to?
Co?
Co ty na to, żeby tak szybciej 1v1 było bez łóżka?
Bez łóżka?
Bez łóżek.
Ale że jak bez łóżek?
Od razu. Bez łóżek. Po prostu kupimy sobie zbroj takie jak mamy teraz.
Ale że dzisiaj? Że teraz?
I będziemy... No. Przecież będzie cięcie najlepiej.
Dobra, a czemu ty giniesz?
A ty... Bo spadłem.
Aha. Możliwe, że za niedługo na kanale, no może nie za niedługo, ale za jakiś czas pojawi się seria z Rafta.
Serio?
No tak. Przynajmniej taki jest plan, żeby kiedyś na kanale pojawił się Raft.
Co się z tobą stało?
Możliwe, że oto z tym panem i z Maxem, czyli z tym drugim.
Na razie na pewno będzie z Maxem. Ej, bo chyba ktoś nas atakuje.
Chyba tak.
Atakuje. To!
Ojeju. Chyba koniec. Głupi pomarańczowy. Wycofaj się!
Try to win! Spróbuj wygrać. Spróbujmy wygrać.
Ej, czy ty w ogóle nie dostajesz obrażeń?
Nie mam loa. No nie dostałem.
Aha. Nie no, chyba będzie trzeba ich zaatakować.
No kupujemy na szybko balony, ten.
Ale nie mamy.
Zamknij się.
Emerald, aha. No, kupimy balony, jakieś te rzeczy, no.
Miecz sobie diamentowy kupimy. O ja.
Diamentowy miecz? Zbroję? Nie, to. Balony kupujemy i ich atakujemy. Oni nawet łuków nie mają. Ciało. No. Jeszcze jakbyś wiedział, co to znaczy.
A co to znaczy?
No chyba dzień dobry, czy coś w tym stylu. Nie wiem, nie uczyłem się. To chyba po hiszpańsku. Jeśli nie, to bardzo przepraszam, bo może ktoś się uczy. Na przykład właśnie hiszpańskiego, czy coś.
Uf. No to wtedy będzie uf, dosłownie.
To wtedy, no, możecie mnie poprawić w komentarzu, co znaczy ciało. Dobra, atakujemy ich.
Nie, najpierw musimy zdobyć to, co mówiłem.
O!
O! Hewoj!
To co? Wygrywamy, czy jak? Chyba jednak możemy tu poczekać.
W ogóle ciekawostka. Chyba każdy już o tym wie.
No to co? To my chyba trochę tutaj pofarmimy i do was wrócimy, jak ich zaraz zniszczymy.
No.
Dobra, widzowie, atakują nas!
Skąd wiesz, że zaatakują? Jest na odwrót.
<laughs> O! Przeżył.
Ale...
Jednak chłop ma 1000 IQ.
O kurde, nie kupiłem Demikoin. Ej, możecie zrobić meme na Discorda Patryka. To i już chcę strzelać z łuku, ale zapomniałem, że nie ma strzału.
On ma łuk.
Ała!
No i co teraz?
Uf! Uf! Dwa razy uf! Trzy razy uf!
Ja nie mam łuku.
No i teraz... To ja też. Teraz będzie po mnie ewidentnie. No strzela mi w srajony!
O!
Ej, bo on mi strzelił w srajony. Ej, bo on ma cela.
O!
Mam łuk, ale go nie mam strzału.
Ginę! Nie żyję. No jak widzicie, widzowie, chyba to przegramy. No ale oni już byli...
Ja zafundowałem miecz, ale on ma miecz i zbroję, więc po mnie.
No niestety. No nie udało się.
Spróbujemy jeszcze raz.
Nie.
A może chociaż zagrajmy na to, co mówiłem. Tak na szybko.
Nie, no nie, my nie mamy czasu po prostu tego zrobić, widzowie. Tak to pewnie by wleciał dzisiaj odcinek jakiś, nie wiem. Ja vs może trzech nawet kolegów. Albo ja plus kolega vs dwóch przyjaciół czy coś.
Nie, trzech. Chodź tu, chodź, zatańcz ze mną.
Czyli on.
Zatańcz ze mną!
Weź e-dance.
Albo ja z bratem VS dwóch przyjaciół.
Napisz e-danse.
Ale dobra, no to co?
Zatańczmy sobie. Zatańczmy sobie na pożegnanie.
No to ja pomacham, a więc no co? Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapiać kolejnych filmów.
No to teraz zatańcz. Uwaga, chciałbym coś powiedzieć.
No.
Jeśli słyszeliście właśnie klawiaturę, to napiszcie w komentarzu klawiatura, to Patryk przypnie wam serduszko.
To nie tak, że przypinam każdego serduszko.
Na 100%.
Każdemu serduszka.
Zamknij się.
Ale to nieważne. Tutaj mamy ogólnie, no, po prawo dziewczynę chłopaka, ale to już mniejsza z tym, a więc
Nie, to odpisaj tylko to, co powiem. Jakie dziewczyny chłopaka?
no to co? Wpadnijcie na mojego Discorda, na którym za jakiś mniej więcej tydzień kończy się darmowa ranga Widz czasów Jurassic World Evolution.
Nie. Czy ty mnie nazwałeś właśnie dziewczyną?
A więc śpieszcie się i we wtorek, czyli w kolejnym filmie, będzie film z omówienia Jurassic World Evolution 2, a więc czekajcie.
Jeszcze śpieszka. Ej, poczekaj, jak ja miałem nagrywać serię?
Seria? Nie wiem, ale tak, no to co, do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Właśnie, jakbym... Chciałbym wam powiedzieć jeszcze szybko, że jak zacznę nagrywać, to wtedy będzie seria.
Pa, pa! Pożegnaj się, pa, pa.
Pa, pa.